To jest bardzo ważne, co teraz powiem, bo przed chwilą słuchałem w TVP Info, nawet trwa do tej pory, wypowiedź pana Szumowskiego, tak? Szumowskiego? On się nazywa Szumowski, tak? Ten minister zdrowia. Przed chwilą powiedział bardzo ważne słowa. To już decyzja chyba zapadła wśród nich i powiedział tak: to wszystko będzie trwało, dopóki wszyscy nie zaszczepimy się na koronawirusa. Tak powiedział ten człowiek teraz przed chwilą w TVP Info. Dopóki wszyscy nie zaszczepimy się na koronawirus. Tak powiedział ten człowiek. Moim zdaniem ten gość jest potencjalnym mordercą, faszystą, bandytą. I niech mnie teraz przyjdą aresztować. Niech wyślą policję i mnie aresztują za te słowa. Dla mnie ten człowiek jest potencjalnym mordercą. To jest morderca, który już dzisiaj zapowiedział, że wszyscy, bo użył takiego słowa, wszyscy muszą zaszczepić się na tego koronawirusa. Tak powiedział, moi drodzy. Więc <clears throat> mamy do czynienia z takimi mordercami, potencjalnymi bandytami, którzy nie zważają na to, że tą chorobę można wyleczyć, że ludzie się leczą, że ludzie zdrowieją z tej choroby, że mają możliwości takie obronne już w sobie, wzmacniają swoje organizmy różnymi środkami. Ten bandyta powiedział, że wszyscy musimy się zaszczepić na koronawirusa. Tak powiedział. Więc jeżeli Bill Gates i reszta tej całej bandy morderców, przestępców, bandytów międzynarodowych, takich jak Rothschildowie, Rockefellerowie i ci bandyci, którzy mają całą gospodarkę w ręku na świecie, podjęli już decyzję, że mamy się wszyscy zaszczepić. I ten bandzior, rudy bandzior, powiedział dzisiaj, że przed chwilą, parę minut temu, że wszyscy mamy się zaszczepić. Lepiej, żebyście mnie aresztowali, naprawdę, bo my musimy podjąć kroki teraz takie, żeby zbuntować się przeciwko tym mordercom, potencjalnym bandytom, którzy nie czują się odpowiedzialni za naród, tylko chcą nas zaszczepić. Rozumiecie? Chcą nas zaszczepić. Możecie mi wysłać o 6 rano, czy nawet teraz. Aresztujcie mnie. Proszę bardzo. Aresztujcie mnie. Ale naprawdę, moi drodzy Polacy, rodacy, jeżeli teraz się nie zbuntujemy i nie powiemy stop, dosyć tego, no to jesteśmy naprawdę w czarnej dziurze. Jesteśmy w czarnej dziurze przez tych morderców wprowadzani w taką właśnie matnię już bez wyjścia. Zaostrzyli wszystkie przepisy, moi drodzy, i teraz chcą nas zaszczepić. Ten bandzior dzisiaj tak powiedział. Ten bandyta dzisiaj tak powiedział. Teraz przed chwilą, parę minut temu, jeszcze raz to powtarzam. Musimy się, dopóki się wszyscy nie zaszczepią. Już kończę. Już kończę, moi drodzy, ale dzisiaj nocka będzie nieprzespana. Zastanówcie się nad tym, rozgłaszajcie to na dachach wszędzie. Ci mordercy chcą nas zaszczepić szczepionkami od Billa Gatesa, który uśmiercił już w różnych zakątkach świata dzieci, kobiety, dziewczyny i na różne inne choroby zapadających. To jest nasz koniec. Ci ludzie podjęli już taką decyzję. Taką decyzję. Musimy się zbuntować, moi drodzy. Jeżeli się nie zbuntujemy w tej chwili, w tym momencie, to już jest po nas. To jest po naszej cywilizacji, jaką kiedykolwiek mogliśmy poznać. To już jest zmiana radykalna. W tym momencie to już jest zmiana radykalna. Ci bandyci mają na celowniku populację. Chcą zdepopulować całą naszą populację ludzkości. Pozdrawiam Was serdecznie. Nie będę już dzisiaj nic mówił, chyba że ktoś zadzwoni i jeszcze będziemy mogli sobie porozmawiać na różne tematy, ale nie wiem, czy będę w stanie rozmawiać, bo jestem po prostu wzburzony. Dzisiejszy dzień był bardzo ciężki, a ten bandzior, rudy bandzior jeszcze powiedział, że po prostu musimy. To będzie przymus. Przyznali się do tego. Pozdrawiam Was serdecznie. Zostańcie z Bogiem. Niech nas Bóg ma w swojej opiece. Wszystkiego dobrego.